Witaj w podcaście Work Smart Not Hard. Moją misją przy tworzeniu tych materiałów jest podzielenie się wiedzą, umiejętnościami i doświadczeniem związanym z zarabianiem dobrych pieniędzy bez ogromnego wysiłku oraz optymalizacją pracy, głównie z innymi właścicielami biznesów online, ale także z liderami i wszystkimi, którzy chcą lepiej zarządzać swoją pracą. Opowiem Ci, jakie udoskonalenia możesz wprowadzić w swojej firmie, by pracować mniej, a zarabiać więcej. Opowiem Ci, jak zarządzać sobą w czasie, jak zarządzać swoją energią, jak delegować zadania, jak mądrze inwestować w swój biznes tak, by nie przepalić budżetu, a osiągać coraz lepsze efekty. Powiem też o sekretach tworzenia przeze mnie skutecznych kampanii sprzedażowych. Wszystko zgodnie z mottem Work Smart, Not Hard. Jakoś tak jest, że naturalnym sposobem myślenia dla nas jest myślenie ekspansywne. Myślimy o tym, co jeszcze możemy zrobić, żeby osiągnąć lepszy wynik, co jeszcze można dodać, żeby było lepiej. I tak dodajemy sobie i dodajemy i szukamy kolejnych pomysłów na robienie czegoś, na dodawanie narzędzi, na zwiększanie zespołu. A co gdyby tak pomyśleć o tym, co można odjąć, żeby osiągnąć lepszy wynik, czego mogę zrobić mniej, żeby osiągnąć to, co osiągam, albo nawet lepsze rezultaty. I jest to dość przewrotne pytanie i ja, słysząc je, już czuję jakąś blokadę w moim ciele, bo właśnie zawsze byłam skupiona na tym, co mogę robić więcej, żeby było lepiej. Jak mogę jeszcze komuś pomóc, co jeszcze dodać, co jeszcze powiedzieć. A dla mnie trudną umiejętnością jest dać mniej, odjąć coś w ogóle, <laughs> to już totalnie, powiedzieć mniej. To jest dla mnie bardzo trudne. Jestem ciekawa, jak to rezonuje z tobą. Ja czuję, że to jest bardzo powiązane z perfekcjonizmem, który już w sobie zwalczyłam, poradziłam sobie z nim, ale powiedzmy, że takie jego echa i ostatki wybrzmiewają właśnie w takich obszarach, w którym bym się tego nie spodziewała. Tutaj ten perfekcjonizm objawia się tym, że ja czuję, że robiąc dużo działań, wrzucając dużo stories, dopracowując wszystko co do szczegółu, dając więcej, ja czuję, że dopiero wtedy pokazuję pełnię moich możliwości i dopiero kiedy zrobię to wszystko, to osiągnę pożądany wynik, nie wcześniej, nie kiedy zrobię mniej. A to nie jest prawda.
Mam jednak obszar w życiu, w którym minimalizacja jest dla mnie łatwa, a wręcz oczywista, potrzebna i konieczna, bo bym oszalała. Tym obszarem są narzędzia, które pomagają nam w pracy. Ja jestem strasznym antynarzędziowcem. To znaczy, to nie jest tak, że w ogóle nie korzystam z narzędzi. Oczywiście jestem w tym idealnym optimum <laughs> narzędziowym, ale jest to stan idealny i nie mam potrzeby szukania większej liczby narzędzi albo, co gorsza, wymieniania tych narzędzi, których używam, na inne. Przykładowo, jeżeli ktoś tylko proponuje mi przejście na inne narzędzie do zarządzania zespołem, do zarządzania zadaniami niż Asana, to ja już mam w głowie cały ten proces, ciarki na plecach i myśli o tym, ile rzeczy po drodze się rozwali, ile rzeczy trzeba będzie naprawiać, ile rzeczy trzeba będzie przenosić, jak długo trzeba będzie uczyć się nowego systemu, czy faktycznie zastąpi stary, czy faktycznie będzie lepszy dla mnie w odbiorze. I jak myślę tylko o tym procesie, to wiem, że to jest po prostu robota na 3 <laughs> miesiące i nawet nie chce mi się go zaczynać, bo wiem, że za rok przyjdzie inne narzędzie i ktoś mi powie, wiesz co, to narzędzie jest lepsze niż to, które polecałam ci rok temu i teraz przejdź sobie na nie. I ja znowu będę zmieniać narzędzie. A tak trwam sobie w Asanie od 5 lat. Od 5 lat nic nie zmieniam, dobrze mi się z nią pracuje. Jest tam masa naszych wcześniejszych projektów, które możemy teraz po prostu kopiować, zmieniać w nich tylko pojedyncze zadania. Jest to super, super wygodne. Mój sposób myślenia polega na tym, że chcę mieć jak najmniej narzędzi, bo one potrafią mnie rozpraszać i zamiast pomagać, zaoszczędzić czas, często stają się zjadaczami czasu. Na przykład, to jest świetny przykład, aplikacja do monitorowania spożycia wody w ciągu dnia. W moim sposobie myślenia zainstalowanie takiej aplikacji i pamiętanie o tym, żeby za każdym razem, kiedy wypijesz szklankę wody, włączyć telefon i odhaczyć coś w aplikacji, jest dodatkowym obciążeniem mojej głowy. Jest czymś, o czym ja totalnie nie chcę pamiętać. I ja miałam kiedyś taką aplikację, bo tak, spróbowałam. I pamiętam, ile ona kłopotów sprawiała w moim życiu, bo zastanawiałam się nad tym, jaką ilość wody teraz wypiłam, jaką ilość wbić w aplikację, z jakiego kubka się napić, żeby ilość wody, którą wypiję, była wiarygodnie zmierzona. I czy mogę sobie dolać dolewkę wody do połowy wypełnionego kubka, skoro za chwilę będę musiała zmierzyć ilość wypitej wody i mogę się pogubić w rachunkach. <laughs> A może by tak po prostu kupić 2-litrowy dzbanek, nalewać do niego rano wody i wieczorem sprawdzać, czy się tę wodę wypiło.
Jak dla mnie dużo prostsze rozwiązanie. W moim myśleniu jest właśnie minimalizowanie narzędzi i zadań, ale jednocześnie rozszerzanie moich umiejętności. Minimalizuję to, co na zewnątrz, a maksymalizuję to, co we mnie. I wiesz co? Ja wolę poświęcić czas na rozwój osobisty, na rozwój moich umiejętności, na poznanie siebie, niż wdrażanie nowych narzędzi, zakup nowych przedmiotów. I w tej sytuacji zamiast instalować aplikację do śledzenia spożycia wody, zastanowiłabym się nad tym, jak bardzo jestem oddalona od siebie, od swoich potrzeb, że nie potrafię dać mojemu organizmowi tego, co jest tak naprawdę podstawą jego życia. I w tym momencie pomyślałabym o tym, że chciałabym się nauczyć zatrzymywania się i wsłuchiwania w swoje potrzeby tak, by naturalnie i automatycznie nawadniać swój organizm. Bo aplikacja, narzędzie zaraz mi się znudzi, zaraz się na nie wkurzę, odinstaluję je, a umiejętność, której się nauczyłam i którą wprowadziłam do swojego życia, zostanie ze mną na zawsze i zawsze będzie rozwiązywała ten problem z spożywaniem za małej ilości wody. Przykładowo oczywiście, ale to jest tylko tutaj metafora, którą wykorzystuję w tym podcaście. To można przełożyć na wszelkie obszary Twojej efektywności, Twojej pracy, zarządzania Tobą w czasie. Takie właśnie myślenie o tym, co ja mogę odjąć, żeby było lepiej. Albo właśnie ewentualnie, jak ja mogę się rozwinąć, żeby było lepiej. To jest trochę ten temat mentalności udoskonalania, o którym mówiłam we wcześniejszych odcinkach. Jeżeli nie słuchałaś, nie słuchałeś, to polecam Ci posłuchać, <laughs> bo to jest właśnie element udoskonalania procesu. Jeden z elementów, które możemy wykorzystywać. Odejmowanie, minimalizowanie. Możesz spróbować nawet dzisiaj, na przykład odjąć sobie czas. Założyć, że poświęcisz dzisiaj mniej czasu na naukę, na pracę i zobacz, na czym się skoncentrujesz, co wybierzesz. Możesz sobie odjąć kroki w swoich działaniach. Może na przykład zawsze wysyłasz posty na bloga do korekty, ale czy to tak naprawdę wpływa na jakość dostarczanych przez ciebie usług? Jestem ciekawa, co odejmiesz. Pomyśl, co możesz odjąć i daj znać koniecznie pod postem na Instagramie o tym podcaście, o tym odcinku podcastu.
A jeżeli masz ochotę na udoskonalenie swojego systemu pracy, swojej organizacji, jeżeli interesuje Cię właśnie to poprawianie wydajności pracy, to mam dla Ciebie super informację, bo w czwartek 16 marca o 17 organizuję masterclass Hakuj swój dzień, na którym będę rozmawiać z Wami o efektywnej pracy i o zarządzaniu energią, o czym już mówiłam w tym podcaście, że ja nie jestem zwolenniczką zarządzania czasem. Dla mnie to jest niepotrzebne wciskanie się w ramy wymyślonego konstruktu tak naprawdę. Ja jestem za zarządzaniem naszą energią i płynięciem przez zadania w ciągu dnia i chciałabym Cię nauczyć mojego podejścia i pokazać Ci, jak ja pracuję, że udaje mi się pracować nad tym biznesem 3 do 5 godzin dziennie, a jednocześnie osiągać przychody na poziomie 100 tysięcy złotych. A jeśli nie prowadzisz swojego biznesu, to też nie jest problem, skorzystasz na tym masterclassie, bo techniki, które będę omawiać, ja wdrożyłam do pracy nad biznesem online, ale to są techniki, które są uniwersalne dla każdego z nas, oparte na badaniach naukowych i każdy, dosłownie każdy z nas może z nich skorzystać. Jeżeli nie możesz być na żywo, to oczywiście dostaniesz też powtórkę z dostępem na zawsze. Także zapraszam Cię do dołączenia do tego masterclassu. Link do zapisu znajduje się w opisie. I tak sobie myślę, że może właśnie tak w myśl tego, żeby odjąć, a nie dodać, żeby mniej, a nie więcej, to może zakończmy w tym miejscu ten odcinek i zobaczymy, jak taka krótka inspiracja, taka myśl rzucona w eter twojej głowy zadziała. Czekam na komentarze pod postem na Instagramie o tym właśnie, w jaki sposób dzisiaj wykorzystasz ten odcinek, co odejmiesz od swojego dnia, od swojej pracy. I życzę Ci przepięknego minimalizowania. Buziaczki. Bardzo dziękuję Ci za bycie częścią społeczności tego podcastu. Zostaw 5 gwiazdek i daj znać w komentarzu, w czym pomógł Ci ten odcinek oraz w czym mam pomóc Ci następnym razem. A teraz wejdź proszę na Instagram, wpisz ania.kania.biznes i zaobserwuj mój profil, żeby codziennie dostawać wiedzę o życiu i pracy smart, not hard. No i zyskać więcej czasu dla siebie, bo to przecież w efektywnym działaniu jest najpiękniejsze. Jeśli chcesz wskoczyć pod moje skrzydła, współpracować ze mną 1 na 1 i rozpocząć cudowną przemianę, to napisz do mnie na Instagramie lub zgłoś się w formularzu dostępnym pod tym odcinkiem. Ściskam i do usłyszenia.